Dzień dobry, jest poniedziałek, 16 maja, minęła godzina 14. Konrado Moreno, zapraszam do studia Lotto. Ekstra Pensja to jedna z tych gier Lotto, którą można grać codziennie, ale nie ma co odkładać tego na potem. Najlepiej zagrać już dziś. Jeśli dopisze szczęście, będą się Państwo cieszyć dodatkową pensją przez 20 lat. W tym miesiącu zdobyły ją trzech graczy. Zwycięzcy zagrali za pojedynczą stawkę i teraz przez 20 lat co miesiąc będą otrzymywać 5000 złotych. Na losowanie Ekstra Pensji zapraszam wieczorem, a już teraz pora na pierwsze dziś losowania Multi Multi oraz Kaskady. Na koniec programu podam Państwu numer Super Szansy. W Multi Multi można grać o nawet 25 milionów złotych. Wystarczy wytypować 10 liczb, postawić na grę z plusem i zwiększyć stawkę 10 razy. Życzę Państwu jak największych wygranych i zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 12, 41, 21, 60, 63, 10, 22, 48, 6, 46, 29, 33, 8, 42, 52, 70, 1, 54, 25, 19. Liczba 19 jest plusem. Trzy razy w tygodniu mogą Państwo wygrać w Lotto. Najbliższe losowanie już jutro, a w nim do zdobycia będą nawet 3 miliony złotych. Jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają również o 1 milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia! W kaskadzie dwa razy dziennie do wygrania jest ćwierć miliona złotych. Pierwsza taka wygrana w tym miesiącu trafiła się w Siedlcach. Pora na kolejną. Zapraszam na kaskadę.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 11, 14, 19, 16, 15, 8, 23, 10, 6, 24, 21, 12. Jutro wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Teraz do wygrania jest 440 milionów złotych. Z taką wygraną na koncie można doświadczać jeszcze więcej. A w Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Życzę Państwu celnych typowań i jak największych wygranych. W punktach Lotto każdy gracz znajdzie zdrapkę dla siebie. W zdrapce Góra Kasy do zdobycia są 3 główne wygrane po 500 tysięcy złotych oraz wygrane niższych stopni, na przykład 17 po 10 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 32 miliony 900 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Wcześniej przypomnę Państwu, jakie liczby zostały wylosowane w Multi Multi oraz w Kaskadzie. Zacznę od Multi Multi. 12, 41, 21, 60, 63, 10, 22, 48, 6, 46, 29, 33, 8, 42, 52, 71, 54, 25, 19. Liczba 19 jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście do takich 12 liczb. 11, 14, 19, 16, 15, 8, 23, 10, 6, 24, 21, 12. Numer super szansy tworzy 7 cyfr z zakresu od 0 do 9. Kto go aktywuje, trafi wszystkie cyfry, ten wygra 2 miliony złotych. Koszt aktywacji to tylko 2 złote. A w pierwszym dziś losowaniu super szansy padły następujące cyfry. 9, 1, 8, 8, 7, 7, 0. Gratuluję wygranych. Kolejny numer poznamy wieczorem. W Ekstrapensję warto grać z ekstra premią. Wystarczy do zakładu dopłacić złotówkę, a można wygrać 100 tysięcy złotych od ręki. W tym miesiącu padły już dwie takie wygrane, w Toruniu oraz w Nowym Sączu. A grać mogą Państwo w punktach Lotto lub przez internet na lotto.pl i w aplikacji mobilnej. Popołudniowe studio Lotto dobiega końca, ale zapraszam na godzinę 21:50 na wieczorne losowania, które poprowadzi Renata Molenda. Życzę Państwu miłego popołudnia. Do widzenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 440 milionów złotych. Eurojackpot.